30 czerwca bieżącego roku na 91 kilometrze drogi krajowej nr 8 na wysokości miejscowości Janówek doszło do wypadku. W zdarzeniu brały udział trzy pojazdy, w tym dwa ciężarowe oraz jeden osobowy marki BMW, którym kierował 39-letni mężczyzna. Kierujący BMW, jadąc w kierunku Wrocławia, z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwny pas ruchu, czym doprowadził do czołowego zderzenia z pojazdem ciężarowym jadącym w kierunku przeciwnym. W wyniku zdarzenia pojazd osobowy siłą uderzenia został zepchnięty z toru jazdy i uderzył w kolejny pojazd ciężarowy, który przemieszczał się za pojazdem osobowym. W związku z obrażeniami poniesionymi w zdarzeniu 39-letni kierujący BMW zmarł.